Dzień dobry, zapraszam na film. <laughs> Dziś pięknie wykonana maszynka, którą pożyczył mi widz. Zachwycam się nią. Ta głowica jest cieniutka, bardzo dokładnie wykonana. Jest to RazoRock Game Changer sześćdziesiąt osiem P. Mam do niej drugą głowicę, w sensie grzebień, czyli osiemdziesiąt cztery P. Troszkę agresywniejsze. Maszynki będę używał pierwszy raz. Jestem jej bardzo ciekawy. O, rączka chce wjechać. Rączka to oczywiście H D. Bardzo fajna rączka, ciężka. Wyważa tą maszynkę tak jak ja lubię, czyli na rączkę właśnie. Wrzucam do środka nową astrę zieloną. Hops. Żyletka leży równo. Wystaje dość mocno. Fajny sprzęt, podoba mi się. <clears throat> Drugą nowością będzie mój zakup ostatni. Super Soft konik od Zenitha. To jest bodajże pięćset siedem B C oznaczenie. Rączka plastikowa, niebieściutka oczywiście, w moim ulubionym kolorze. A jako że wczoraj wyciągnąłem z garażu mój ulubiony niebieski samochód, który pachnie starością, benzyną, smarami, to i dzisiaj SPITFIRE, czyli podobne zapachy. Po goleniu będzie woda SPITFIRE i balsamik. Mydło przerzucone do niebieskiej michy Yaqi, czy tam Yaqi, jak to woli. Ja wolę Yaqi. Pędzel wrzucam na chwilę do wody.
Dobra, mydełko mam tu, tu, tu. No zapachy, kto nie zna. Trochę drewna, nafta, skóra. Rewelacja. Troszkę wody dam sobie do mydła, niech ono sobie zmięknie. Wieje dzisiaj we Wrocławiu okrutnie. A ja brylę w dół i wodę zużyję na twarz. <clears throat> Twarz zmoczona. Pędzel kupiłem, bo mój stary koń to już nasza szkapa w zasadzie. Muszę go czesać co drugie yy, używanie. Kundli się, końcówki są takie, wiadomo, kłujące, bo to stary pędzel. W sensie niski model. Ale fajny jest dalej. Dobra, starczy moczenia pędzla. Strzepnę i zaczynam kręcić. Micha gumowa. Doleję wody. Woda musi być święcona oczywiście. Wczoraj pędzel przyszedł, wyrobiłem nim tylko raz pianę. I muszę przyznać, że jest na tyle delikatny i to włosie długie i miękkie, że nie idzie to jakoś najłatwiej. Chyba będzie dobry do nabijania mydeł twardych. Zobaczymy. O, nos mnie swędzi, chyba będę zły. Rączka w tym pędzlu jest niesamowicie wygodna. Tu mamy opartą dłoń. Tu trzymają palce resztę pędzla. Rewelacja. Coś doleję wody.
Pędzel przy pierwszym kręceniu zgubił dużo włosów. Chyba z dziesięć. No konie się kłaczą na ogół, ale mam nadzieję, że nie aż tak. Że mu to trochę przejdzie. Chciałbym w przyszłości kupić inne pędzle tego producenta, bo bardzo mi się podobają. I nie chciałbym, żeby kłaczenie tego konia odwiodło mnie od tej decyzji. O, tu już jednego włoska mam. Jeszcze troszkę pokręcę tylko, żeby piana się zrobiła bardziej jednorodna. Dobra, chyba wystarczy. <clears throat> Jeszcze raz zmoczę twarz, bo to co było wyschło. Moczę sprzęcik i próbuję.
Na razie idzie średnio łagodnie, do łagodnego. Wypłukiwanie idealne. Maszynka przypomina mi mojego Rexa albo Moranę Stando. Jest wyważona na rączkę, intuicyjna, ciężko zgubić kąt. Fajna. Wezmę trochę więcej piany, zobaczymy, czy będzie spadać z pędzla. Drugi włos. Mógłbym tak robić cały czas. Ten pędzel jest chyba najbardziej miziastym pędzlem, jaki mamy. Rewelacja. <laughs> Polecam. Oczywiście nie powiem, w jakim sklepie kupiłem ten pędzel, gdyż nawet nie odpisali na mojego maila. Skoro mają mnie w dupie, to ja ich też. A zapytałem o napis tutaj Zenith, bo na zdjęciach jest złociutki, a tu go prawie nie widać. No ale nie napisem się człowiek goli, więc niech zostanie.
Drugie przejście było bardziej łagodne. Zaraz miał jakoś trzy dni czy dwa. No, trzecie przejście trzeba zrobić. To włosie przypomina jakby mopowatego syntetyka. Jest niesamowicie przyjemne. Ale czuć na twarzy, że ten pędzel coś się ugina, ale i sprężynuje. <laughs> Godzina później. Ostatnio wspominałem o przyjemności golenia. Ta maszynka, taki pędzel jest przyjemność. Żyletka nie skacze.
Bardzo płynne to jest. Nie chce mi się gadać na tym filmie za bardzo, bo człowiek czerpie taką przyjemność z tego golenia. Tak spokojnie to robi. Tylko tu, jak mocno docisnę, czuję jakieś schowaśki. Ale to jak mocno docisnę. Jakbym tu zrobił poprawki, to by było P N dziesięć. Rewelacja, po prostu rewelacja. Myślałem, że ona będzie mniej skuteczna. Aż przyjemnie się zaskoczyłem. SPITFIRE. Leci jakby chciała, nie mogło. Kryza jest fajna. I odrobinkę balsamu.
Po balsamie lekko szczypie, piecze. Ale mam radochę. To dwa game changery są. Rafał, bardzo dziękuję za pożyczkę. Zwrócę w stanie nienagannym. <laughs> Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Cześć Wam.